Witam serdecznie, Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na kolejny komunikat jagodowy dotyczący truskawek. Jesteśmy dzisiaj na plantacji truskawki w odmianie Sybilla. Na tej samej plantacji tutaj w województwie łódzkim, gdzie spotykaliśmy się z Państwem przez większość tego sezonu produkcyjnego, gdzie nagrywaliśmy nasze komunikaty. A spotykamy się po to, żeby pokazać Państwu, jak ta plantacja wygląda w trakcie zbiorów owoców. To nie jest typowy komunikat, ponieważ w tej chwili już nie mamy takich typowych zaleceń dla tych plantacji. Dlaczego? Dlatego, że cały czas trwają zbiory i te zbiory zbliżają się ku końcowi. Tutaj już na tej plantacji, w tej odmianie zostało przeprowadzone 7 zbiorów. Widzimy, że owoce dalej zachowują swoją jakość. Są to owoce sprzedawane jako owoce deserowe i widzimy, że jeszcze na tej plantacji jest troszeczkę owoców. Najprawdopodobniej będzie tutaj jeszcze przeprowadzony jeden zbiór typowo pod deser, a resztę owoców zostanie po prostu przeznaczone już typowo na przemysł. Myślę, że jest to dobry czas, żeby przeprowadzić pewnego rodzaju podsumowanie naszych działań i efektów tego, jak nasze programy nawożenia, jak również ochrony wyszły w praktyce i jak wyglądają te owoce. Proszę Państwa, owoc jest jędrny, jest twardy, jest trwały w obrocie handlowym, a to dzięki właśnie wszystkim tym zabiegom, które wykonywaliśmy przez cały ten okres produkcyjny. Odmiana Sybilla bardzo fajnie tutaj nam wyszła, ponieważ jest plon na dosyć dobrym poziomie, ale i jakość tych owoców dalej jest bardzo zadowalająca. Dlatego też myślę, że warto to pokazać, myślę, że warto zwrócić uwagę na tą odmianę w produkcji owoców, ponieważ widzimy, że jest to dosyć ciekawa odmiana w połączeniu z dobrym programem ochrony i nawożenia daje bardzo zadowalające rezultaty. Tak jak już tutaj od wiosny mówiliśmy, na tej plantacji nie było uszkodzeń, czy to mrozowych, czy to przymrozkowych, które by spowodowały obniżenie wielkości plonu, czy obniżenie jakości owoców. To też jest bardzo ważne, bo wiem, że w wielu rejonach Polski te uszkodzenia nastąpiły i te owoce nie zawsze były najlepszej jakości, a plon często był niski. Stąd też z pewnością się wzięła ta cena i to zapotrzebowanie na owoce, które obserwujemy obecnie. Proszę Państwa, jeszcze kilka słów o ochronie, o tych problemach, które mieliśmy w tym sezonie. No przede wszystkim problemy z kwieciakiem, który dosyć nieregularnie pokazywał się na plantacjach i te wyloty tego kwieciaka były nieregularne i tutaj ta ochrona była na pewno bardzo utrudniona. Dlatego też bardzo fajnie obserwujemy i teraz już na przedziale tego sezonu możemy powiedzieć, że bardzo dobre efekty widzimy z zastosowania Verimarku.
Verimark, który był stosowany poprzez fertygację, sprawdził się bardzo fajnie i na tych plantacjach jest dużo mniej uszkodzeń spowodowanych właśnie przez kwieciaka, a co za tym idzie, plon z takich plantacji jest dużo wyższy. Oprócz tego ochrona przeciwko szarej pleśni i antraknozie. Tu, gdzie były prowadzone szczelne zabiegi, szczelny program od momentu kwitnienia przez cały okres właśnie kwitnienia i dojrzewania owoców, tak jak na tej plantacji, widzimy, że tych uszkodzeń nie ma i nie ma strat spowodowanych właśnie przez te patogeny wywołujące szarą pleśń czy też antraknozę. I to jest bardzo ważne, proszę Państwa, no bo oczywiście co za tym idzie, nie mamy strat plonu i strat finansowych. Myślę, że każdemu z plantatorów zależy, żeby uzyskać owoce jak najlepszej jakości, no a co za tym idzie, dochód w swoim gospodarstwie. Dlatego też widzimy, że ten szczelny program bardzo fajnie się sprawdził. Dobrze też wyszły zabiegi w trakcie zbioru owoców, pomiędzy zbiorami, gdzie był zastosowany preparat Limocide. Tam, gdzie gdzieś troszeczkę wychodziło tej szarej pleśni, Limocide zastosowane właśnie w trakcie zbiorów owoców spowodowało wysuszenie patogenów i również dalej te owoce można było spokojnie zbierać, te owoce najwyższej jakości. Co spowodowało tą jakość? Przede wszystkim to dobre nawożenie, nawożenie wapniem i krzemem. Metalosate Calcium i ASX Krzem Plus były wykonywane tutaj co 7 dni. I widzimy, że efekty są do tej pory, owoce są jędrne, błyszczące. To też jest bardzo ważne, bo konsument patrząc w pierwszej kolejności na owoce, patrzy na ich wygląd. Ten owoc musi być ładny, z połyskiem, a dopiero w kolejnych etapach ten konsument zwraca uwagę na smak tego owocu. Oczywiście smak też jest bardzo ważny i my dbamy o ten smak, żeby on był jak najlepszy. Dlatego tutaj też odpowiednie nawożenie poprzez fertygację, nawożenie potasowe i wapniowe wydobyły ten odpowiedni smak, mają te owoce dosyć dużo cukru, są słodkie. Teraz jeszcze w tej fazie również dalej polecamy na kontynuowanie fertygacji, na podawanie nawozów takich jak Ultrasol 12-12-36 na przemian z CaTS-em. Dlaczego? Dlatego, żeby te wszystkie owoce, te, które są jeszcze drobne, zielone, pozwolić im dorosnąć, uzyskać jak najwyższy plon z tej plantacji, żeby te owoce jeszcze można było zebrać jako owoce deserowe. Widzimy, że tej wilgoci w ostatnich dniach jest bardzo mało. Lokalnie poszły intensywne burze. To też na pewno spowoduje występowanie szeregu patogenów na plantacjach. No ale już teraz w tej fazie niestety tutaj nie będziemy wykonywali żadnych zabiegów ochrony. Do końca zbiorów oczywiście, ponieważ nie możemy zapominać o naszych plantacjach w dalszym etapie tego sezonu, ponieważ zbiory to jest dopiero połowa sezonu, a zabiegi, które powinniśmy wykonywać na naszych plantacjach, to jest dopiero część, które wykonaliśmy do tej pory. Teraz będą bardzo ważne zabiegi pozbiorcze, ale oczywiście o tych wszystkich zabiegach pozbiorczych, które zalecam, będziemy nagrywali kolejne komunikaty. Proszę Państwa, jeszcze raz podsumowując, czy ten sezon był łatwy, trudny? Myślę, że każdy oceni go inaczej.
Każda plantacja borykała się ze swego rodzaju problemami, wyzwaniami. Wielu plantatorów zastanawiało się, czy będzie kim zebrać te owoce. Niemniej jednak sezon pokazał, że jeżeli wyprodukujemy owoce najwyższej jakości, takie owoce jak tutaj, i na pewno z pewnością znajdziemy osoby do zbioru, jesteśmy w stanie te owoce sprzedać i sprzedać je naprawdę w zadowalających pieniądzach. Na dziś to wszystko. Zapraszam Państwa do oglądania naszych kolejnych komunikatów, komunikatów pozbiorczych, gdzie będą zalecenia, jak zadbać o tą plantację na dalszą część sezonu, jakie zabiegi wykonać aż do późnej jesieni, tak żeby w przyszłym sezonie uzyskać owoce, które będą tak jak tutaj, te owoce najwyższej jakości, które będą dobrze znosiły transport, no i oczywiście za które będziecie Państwo w stanie uzyskać odpowiednie dochody w swoim gospodarstwie. Dziękuję bardzo za uwagę.